Hej, witajcie, z tej strony Durward, a to trzeci odcinek z cyklu Kariera Zawodnika, kariera Adebayo Akinfenwy, czyli najsilniejszego zawodnika z gry FIFA szesnaście. Jesteśmy w trakcie turnieju przygotowawczego do sezonu. Został nam ostatni mecz grupowy z klubem Akademika, klubem z Portugalii. Widzicie również otwarte okienko transferowe, ale tak jak zapowiedziałem w poprzednich częściach, ja nie zamierzam ruszać się z obecnego klubu. Mam nadzieję, że pod wodzą wielkiego napastnika Adebayo Akinfenwy uda się wprowadzić A F C Wimbledon do najwyższej klasy rozgrywkowej w Anglii. Ku mojemu zdziwieniu gramy trzeci mecz z rzędu. Trener jeszcze nie zdecydował się na zmianę. Niestety nasza forma jest słaba w tym momencie. Podejrzewam, że jeśli nie uda nam się strzelić gola w nadchodzącym spotkaniu, to sezon ligowy rozpocząć będziemy musieli niestety na ławce rezerwowych. Widzimy się już na samym meczu. Przed nami spotkanie A F C Wimbledon z Akademiką.
Że stwarza atmosferę bolesny upadek. Emocje też sięgają zenitu, a to, co piłka nożna, zobaczmy determinację.
Rozpoczynamy od środka
Dziś nikt nie odpuści. To będzie walka o prawo wstępu na drogę do zwycięstwa.
i do boju. Minuta osiemnasta. Wyprowadzamy atak.
I za chwilę rozpoczniemy
Niestety nasz zawodnik Osborne przesadził z siłą dośrodkowania i piłka wyszła na aut bramkowy. Minuta dwudziesta druga. Wybicie spod naszej bramki prosto pod nogi Adebayo Akinfenwy. Tutaj podaniem odnajdujemy kolegę na prawej stronie boiska.
Dobrze w pole karne.
Wrzutka w środek. Obrońca niestety wybija piłkę i od nowa musimy konstruować swoją akcję.
Piłka poza linią boczną za moment wznowią.
Spróbujemy tutaj pokazać się naszemu partnerowi do wyrzutu z autu. Prośba o krótkie podanie. Niestety nasze prośby są pomijane przez partnerów, co dziwne. Nadal utrzymujemy się jednak przy piłce. Podanie do Akinfenwy. Wejście w pole karne niczym czołg. Próba minięcia obrońcy niestety. W porę zorientował się on i odbiera nam piłkę, przez co my tracimy kolejną okazję do objęcia prowadzenia w tym spotkaniu. Mam nadzieję, że uda się tutaj coś strzelić. Nasza forma niestety nie jest najlepsza. Obawiam się, że pierwsze mecze sezonu w lidze angielskiej spędzimy na ławce rezerwowych i będziemy zdani tylko na formę naszych kolegów. Zbliża się koniec pierwszej połowy spotkania z Akademiką. Niestety spotkanie rozgrywane jest głównie w środku pola. Wiele niecelnych podań.
Ja również nie mogę wypracować sobie żadnej dogodnej pozycji do tego, aby chociaż otrzymać podanie od któregoś z partnerów, czy to ze skrzydła, czy z środka boiska. Być może teraz jeszcze przed zejściem na przerwę uda się jakąś skuteczną akcję przeprowadzić. Niestety po raz kolejny środkowi obrońcy Akademiki dość szybko kasują naszą akcję. Na koniec tej połowy jest jeszcze kontra rywali.
O to chodziło!
Dribbling w polu karnym, wrzutka. Na szczęście obrońcy wyjaśniają sytuację, wybijają, a sędzia kończy pierwszą część spotkania.
Wyjść grę z własnego pola karnego. W pierwszej części graliśmy bramkowy.
My wracamy po przerwie. Minuta pięćdziesiąta, próba kontry.
Mało ewidentny, sędzia przerywa grę, będzie rzut wolny, ale czy sędzia będzie zakończony?
Niestety brutalnie sfaulowany nasz partner z drużyny. Obrońca przeciwnika dostaje żółtą kartkę.
Przerywa i wyjmuje żółtą kartkę.
Rzut wolny.
Na
Niestety za późno wyszedłem na pozycję i przez co zmarnowałem szansę naszego zespołu na objęcie prowadzenia.
Rzut. Mamy stratę piłki.
Minuta sześćdziesiąta trzecia. Po wyrzucie z autu przejęliśmy piłkę. Nasz partner z drużyny ruszył prawym skrzydłem. My tutaj prosimy o dośrodkowanie. Niestety bramkarz uprzedził nas i wypiąstkował piłkę daleko poza pole karne. I wracamy do rozgrywania piłki, do podań. Tak ten mecz niestety wygląda niemal od początku. Udaje nam się przejąć piłkę. Wypuszczamy kolegę, tutaj wrzutka, próba strzału zablokowana i będziemy mieć rzut rożny. Miejmy nadzieję, że trener nie postanowi nas jeszcze zdjąć z boiska. Prosimy o krótkie rozegranie, nieco, niezbyt dobre podanie od kolegi. Zejście do środka na prawą, lepszą nogę. Niestety strzał zablokowany, ale w dalszym ciągu Wimbledon przy piłce.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
Akcja prawą stroną. Tutaj próbujemy znaleźć sobie jakieś miejsce, aby poprosić kolegę o podanie.
Posiadanie piłki jest dobre.
Ten podaje niestety niecelnie i w dalszym ciągu bez bramek do końca spotkania pozostaje dwadzieścia minut naszej gry.
Tak, według arbitra żadna z drużyn nie została przewagi. Zobaczmy, za co sędzia przyznał tę żółtą kartkę. No to mamy sytuację decyzję.
Podejrzewam nieco mniej, bo jeszcze nie zdarzyło się, żebyśmy dograli mecz do końca. W dalszym ciągu utrzymujemy się przy piłce. Podanie do Akinfenwy. Przejście z wodem.
Wygrali ten pojedynek.
Pierwszy, drugi obrońca, próba strzału i mamy jeden do zera. Pierwsza bramka. Biegniemy do kamery. To dla widzów. Adebayo Akinfenwa zdobywcą jedynej jak do tej pory bramki w tym spotkaniu po indywidualnej akcji. Zobaczmy na powtórkę. Wiem, że tutaj dość egoistycznie, ale jesteśmy w końcu wysuniętym napastnikiem Adebayo Akinfenwa na jeden do zera. Prosty strzał po ziemi Piłka wpada do bramki obok bezradnego bramkarza i prowadzimy. W tym momencie chyba schodzić będziemy z boiska. Tak, dokładnie. Reszta część meczu do przesymulowania, ale my cieszymy się ze zdobytej bramki. Zobaczmy zatem, jakim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Kto będzie naszym kolejnym przeciwnikiem? Kto poznaje po logo? Oczywiście Termalica. Przed nami jeszcze sesja treningowa. Tutaj małe cięcie. Chciałbym jeden z treningów rozegrać. Ten, który dodaje do wytrzymałości, mianowicie dribbling w biegu. Wracamy do materiału już po treningu. Przechodzimy już do kolejnego spotkania. Miejmy nadzieję, że rozpoczniemy je tak jak i wszystkie poprzednie w pierwszej jedenastce. Dokładnie przed nami Termalica. Ponownie zagramy w białych koszulkach. Zespół z polskiej ekstraklasy zagra w pomarańczowych strojach. Nam niestety forma spada. To z racji na małą ilość strzelonych bramek. Wracamy już podczas spotkania. I przed nami półfinał towarzyskiego pucharu przedsezonowego. Zobaczymy, jak tym razem uda się nam zagrać.
Trener wybrał ustawienie cztery pięć jeden. Samotnie grający napastnik będzie wspierany przez przesuniętych do środka.
Mówiąc szczerze, ciężka jest rola takiego wysuniętego napastnika, który nie ma za bardzo wsparcia od swoich kolegów z drużyny, szczególnie tak jak i w tym przypadku przed chwilą widzieliście, trener znów zdecydował, że grać będziemy defensywnie. Niestety zmniejsza to ilość podań kierowanych w naszą stronę, a oczywiście o wszystkie piłki prosić nie będziemy, bo większość z tych prób kończy się niepowodzeniem. Tutaj na szczęście udało się otrzymać piłkę. Pędzimy na wprost bramki. Próba strzału z daleka wprost w bramkarza, ten z kłopotami, ale niestety na nasze nieszczęście broni ten strzał. Akurat mecz z Termaliką jest wyśmienitą okazją, aby przypomnieć Wam o serii, jaką przygotowuję dla Was. O tym, do tego wrócimy. Tutaj nieudany strzał główką naszego pomocnika tuż obok bramki. A wracając do serii, zespół Termaliki grający w naszej ekstraklasie, jego zawodnicy są bardzo ciężko dostępni na rynku transferowym, nawet W okresie Team of the Year na rynku nie było wielu graczy Termaliki, dlatego z przetestowaniem tego właśnie składu będziemy musieli jeszcze trochę zaczekać. Mam jednak nadzieję, że uda się chociaż tych szesnastu czy siedemnastu piłkarzy z klubu z polskiej ekstraklasy zakupić. Wracamy jednak do spotkania, dosyć tego gadania. Próba podania prostopadłego. Obrońcy przecinają to zagranie. Minuta czterdziesta, czterdziesta pierwsza już, kontratak. Utrzymujemy się przy piłce. W tym momencie nasz partner jest na spalonym, więc nie będziemy podawać do niego piłki. Próba wycofania. Strzał z pierwszej piłki niestety wprost w bramkarza. Sebastian Nowak, bramkarz Termaliki, broni bez najmniejszego kłopotu. Na szczęście niecelne wybicie, szybka strata w zasadzie napastników i ponownie jesteśmy przy piłce. Za chwilę koniec pierwszej połowy. Być może uda się jeszcze przeprowadzić jakąś akcję. Szarża lewą stroną, wejście w pole karne. Utrzymujemy się przy piłce. Niestety drugi obrońca wspomógł tutaj swojego kolegę i odbieramy, tracimy, przepraszam, piłkę w tej akcji. Jeszcze jedna szansa. Niestety fatalnie próbowałem to rozegrać i zakończyło się stratą. Prawdopodobnie do przerwy, już na pewno. Do przerwy mamy zero do zera. My widzimy się po przerwie. Przed wami jeszcze statystyki z pierwszej połowy spotkania. Jak widzieliście, w pierwszej połowie dominowaliśmy na boisku w zespole rywala. Jedna zmiana, my cały czas pozostajemy na boisku. Miejmy nadzieję, że chociaż do tej siedemdziesiątej minuty trener pozwoli nam na murawie pozostać, choć opadamy powoli z sił. Ja co prawda staram się nie nadużywać sprintu, ale kiedy jest to konieczne, muszę forsować naszego gwiazdora, który, tak jak mówiłem w poprzednich częściach kariery, nie jest obdarzony niestety zbyt dużą wytrzymałością, dzięki przez co jego siłami trzeba gospodarować dość spokojnie. Próba prostopadłego podania niestety przecięta przez obrońcę rywali. Minuta pięćdziesiąta dziewiąta. Otrzymujemy podanie w środku pola od jednego z naszych partnerów. Wybaczcie, że nie posługuję się nazwiskami zawodników z mojej drużyny. Niestety nie znam ich na tyle dobrze, aby biegle nimi operować, a jak widzicie, podczas gry karierą zawodnika tylko nasze nazwisko wyświetlane jest na pasku na dole ekranu.
Dlatego też tym trudniej operować mi nazwiskami kolegów z zespołu, choć osoby śledzące uważnie drużyny tygodnia pojawiające się w trybie Ultimate mogły zaobserwować, że ostatnimi czasy pojawił się tam właśnie walijski lewy obrońca z Wimbledonu. Tutaj znów się zagadałem. Szansa Termaliki na zdobycie gola i niestety kończy się dla nas już ten mecz. sześćdziesiąta szósta minuta. Trener podjął decyzję o zmianie. Zobaczmy zatem, jak zakończy się to spotkanie. Udaje nam się wygrać jeden do zera, dlatego grać będziemy w finale. Niestety dopiero po meczu będzie możliwy trening. I po raz kolejny to powtórzę, ku mojemu wielkiemu zdziwieniu. Raz jeszcze trener daje nam szansę gry od pierwszej minuty. Zobaczmy, jakie tu stroje najlepiej by pasowały. My zagramy na biało. Na szczęście wskaźnik formy nie jest już strzałką w dół. Rywalem w meczu finałowym będzie zespół z Ligi Austriackiej. Przed nami puchar, o który zaraz rozpocznie się bój. Miejmy nadzieję, że skończy się to w dziewięćdziesięciu minutach. Jeśli nie, czeka nas dogrywka, a potem rzuty karne. Wątpię, żebym dotrwał na boisku do samego końca spotkania, dlatego spiąć się musimy już od samego początku, już od pierwszego gwizdka. Minuta jedenasta, otrzymujemy podanie od naszego partnera z linii pomocy. Próba rozegrania niestety kończy się stratą. Obrońca austriackiej drużyny bez problemu odbiera piłkę, na szczęście udaje się ją bardzo szybko przejąć. Podanie w kierunku Akinfenwy. My pró-, my rozgrywamy z partnerem z pomocy, wystawiamy się na pozycję, prostopadłe podanie, przyjęcie, próba odegrania. Niestety nasz kolega mija się z futbolówką, a prawo skrzydłowy przenosi piłkę nad poprzeczką bramki. Strzał z około ósmego metra. Bardzo, bardzo niecelna próba. Gramy dalej. Kolejna nasza akcja w minucie dwudziestej szóstej. Tych akcji jest co, coraz więcej. Próba zejścia do środka z lewej strony. Będę próbował strzału. Rzut karny. Pierwszy rzut karny w tej serii. Zobaczymy, kto podejdzie do piłki ustawionej na jedenastym metrze. Mówiąc szczerze, nie spodziewałem się tutaj takiej decyzji sędziego, ale to w końcu FIFA. Stajemy oko w oko z bramkarzem. Mam nadzieję, że tej jedenastki nie zmarnuję. Jeszcze chwila.
I zobaczmy. Tak jest! jeden do zera. Druga bramka podczas tego turnieju bohatera naszej serii. Po raz kolejny podbiegam do kamery. To dla was, moi widzowie, bramka wam dedykowana w chwili obecnej na miarę pucharu pierwszego do naszej, mam nadzieję, bogatej kolekcji. Jest jeden do zera.
Minimalnie pod poprzeczką. Dlatego dociera do adresata.
Minuta trzydziesta szósta. Wyprowadzamy kolejną kontrę. Niestety nasz bohater już opada z sił tutaj. Niestety zepsułem to podanie.
Spalonego, ale powinien
Nie zwróciłem uwagi, że nasz partner z drużyny jest na pozycji spalonej, przez co zmarnowałem dogodną sytuację. Na szczęście nasi pomocnicy grający w tym meczu, o dziwo, bardzo przyzwoicie. Szybko wywalczyli piłkę, podanie do mnie na skrzydło. Ja próbuję dośrodkować. Kończy się niestety stratą, ale nadal prowadzimy po strzale z jedenastu metrów. jeden do zera. Jeszcze akcja rywali. Tutaj proszę celowo o długie podanie, tak aby sędzia zakończył tą część meczu. My widzimy się oczywiście po przerwie, a przed wami jeszcze statystyki pierwszej połowy. Jesteśmy z powrotem. Rozpoczynamy od środka. Przypomnę, aj, znowu błąd, przepraszam was bardzo. Jakoś po tej bramce jestem rozkojarzony. Jest to gol, który pozwolił nam wyjść na prowadzenie. Jest jeden do zera do przerwy. Adebayo Akinfenwa, jak to mawiają komentatorzy, oddycha już rękawami. Kolejny niestety brutalny wślizg naszego obrońcy. Na szczęście wrzutka w pole karne wybita przez naszych obrońców. Nadal jednak rywale utrzymują się przy piłce. Ten strzał bardzo niecelny. Komentator wspominał coś o szykujących się zmianach. Na szczęście my pozostajemy jeszcze na boisku. Przejęcie. Tutaj wysuwamy się na czystą pozycję. Próba minięcia rywala za- zakończona sukcesem. Prostopadłe podanie. Partner wchodzi w pole karne i mamy dwa do zera do gola. Dokładamy asystę w tym momencie. Jest dwa do zera. Miejmy nadzieję, że w tym momencie już nikt nie wydrze nam zwycięstwa w tym pucharze. Andy Braham strzelcem bramki w minucie pięćdziesiątej, chyba jeszcze piątej, albo już szóstej.
Zmiana, proszę Państwa.
Zobaczymy w statystykach na koniec.
Ma do kogo zagrać.
Minuta pięćdziesiąta dziewiąta, podanie do Akinfenwy na lewą stronę, próba przejścia obrońcy, podajemy do środka. Partner oddaje nam futbolówkę, niestety tracimy piłkę.
Przeciwnicy przyjmują piłkę.
Mówiąc szczerze, piłkarz już na tyle jest bez sił, że nawet proste zagranie jest trudne w takich warunkach.
Bardzo dużo plotek krążyło ostatnio, ale transfer do tego klubu to Carlos Tevez. To się tylko
Ale nie poddajemy się. Kolejne podanie.
bije naprawdę
Próba obiegnięcia rywala, wyjścia na czystą pozycję, pro, prośba o podanie prostopadłe.
Rezerwowy rozgrzewa się przy bocznej linii.
Niestety niecelne, ale walczymy do końca, naciskamy na obrońcę.
Rzut wolny.
Niestety faulujemy i tym samym kończymy występ w tym spotkaniu. Symulujemy pozostałą część meczu i za chwilę ukaże się przed nami wynik dwa do zera. A F C Wimbledon wygrywa Trofeum Mistrzów, puchar turnieju przygotowującego do nadchodzącego sezonu. Zobaczmy zatem, czy coś z tego tytułu do klubu wpłynęło. Zarząd informuje, że będziemy mieć więcej środków na transfery przed kolejnym sezonem. Przesymulujmy zatem czas pozostały do kolejnego spotkania. W międzyczasie zakończy nam się okienko transferowe. W porę udało mi się zatrzymać symulację, aby nie przegapić tygodniowego treningu. Jak wspominałem w poprzednich odcinkach, tylko w ten sposób możemy rozwinąć statystyki naszego bohatera. Tak jak w przypadku nowych gwiazd, nowo tworzonych piłkarzy, nie ma tutaj dostępnych wyzwań, które pozwalają nam w szybki sposób podnosić statystyki naszego zawodnika. Symulujemy zatem dalej. Kolejna sesja treningowa przed nami, a w kalendarzu ukazał nam się już pierwszy mecz nowego sezonu czwartej klasy rozgrywkowej w Anglii. Tutaj trening niestety niezbyt duży efekt przyniósł. Cały czas walczymy o uzyskanie oceny ogólnej zawodnika sześćdziesiąt pięć, czyli mówiąc w żargonie FIFA Ultimate Team, stanie się srebrną kartą. Być może ten upgrade będzie miał miejsce jeszcze w tej części sezonu.
I przed nami debiut ligowy, spotkanie z zespołem York City. Cele na nadchodzące spotkania to ocena sześć zero w czterech meczach, jedna asysta, jeden gol oraz dziesięcioprocentowa skuteczność. Nie dziwcie się, że te cele nie są aż tak wyśrubowane, ale jak mówiłem w pierwszym odcinku serii, gramy na poziomie zawodowiec, głównie ze względu na niski poziom graczy z mojego zespołu. Nie bardzo mogę liczyć na ich wsparcie, dlatego postanowiłem, że tą serię rozgrywać będę na takim właśnie poziomie trudności. Czekam oczywiście na wasze komentarze w tej kwestii, jeśli chcie-, będziecie chcieli obserwować karierę Adebayo Akinfenwy rozgrywaną na poziomie wyższym. Pozostawcie komentarz pod tym odcinkiem, a my przejdźmy już do wspomnianego debiutu ligowego. Po raz kolejny znajdujemy się w pierwszej jedenastce, gramy u siebie, więc my widzimy się już na boisku. I zaczynamy pierwsze spotkanie w nowym sezonie. Nasza forma idzie w górę. Nie widzieliście tego na początku meczu. Nie nagrywałem tego fragmentu, ale forma naszego gwiazdora jest opisana strzałką skierowaną ku górze, więc nasza pozycja w pierwszej jedenastce jest chyba niepodważalna. Jedyne, co może nam przeszkodzić w występach, to brak sił. Zobaczmy zatem, jak przebiegać będzie pierwsze spotkanie nowego sezonu. Zaczynamy je od ataków na bramkę zespołu York.
Ma wsparcie kolegów w tej akcji.
Niestety obrońcy wybijają daleko futbolówkę. Na szczęście jest ona z powrotem przejęta przez naszych zawodników. Próba rozegrania i kolejna strata. Na zegarze trzydziesta druga minuta meczu.
Ma tutaj i imponuje.
Niestety bardzo nudnego. Żaden z zespołów nie przeprowadził groźniejszej akcji. Cały mecz rozgrywa się głównie w środku boiska.
Co zrobi sędzia?
Teraz jesteśmy faulowani. Daje nam to okazję do zagrania w stronę bramki rywali.
Słabe przyjęcie i natychmiastowa strata. Co wymyśli, żeby wygrać ofensywę?
Niestety tracimy piłkę. Sędzia odgwizdał koniec pierwszej połowy.
Do pierwszej części remis bezbramkowy.
Już w doliczonym czasie gry zespół rywali próbował zaatakować.
Moje wrażenie po pierwszych.
Na szczęście, na nasze szczęście skończyło się bardzo niedokładnym dośrodkowaniem wyłapanym przez naszego golkipera, który jak na razie spisuje się bardzo dobrze. Statystyki z pierwszej połowy mówią niestety wszystko.
Już na początku piłka przed polem karnym. Próba minięcia rywala. Strzał po ziemi. Bardzo niebezpieczny, ale bramkarz radzi sobie wyśmienicie.
Główkuje.
I niestety, aż za nie mówiłem na chwilę, bo była to wyśmienita szansa. Niestety nasz pomocnik nie trafił.
No, zarządzanie niebezpieczeństwem.
Naciskamy. Muszę wam powiedzieć, że pod koniec pierwszej połowy trener zmienił nasze ustawienie na, uwaga, ofensywne. Jest to pierwszy raz, odkąd prowadzimy karierę Adebayo Akinfenwy, który schodzi na prawą nogę, strzela, ale bramkarz wypluwa piłkę przed siebie. I obrońca zespołu York City wybija ją na kolejny rzut rożny. Po raz kolejny próbujemy zbiec w stronę narożnika. Otrzymujemy piłkę od naszego partnera. Próba przejścia kiwką obrońcy. Nic z tego chyba nie będzie, dlatego oddałem futbolówkę. Wrzutka z prawej strony, to był strzał! Bramkarz jakimś cudem odbił piłkę, a ta od słupka wyszła daleko od bramki i kontrę rozpoczyna zespół York City. Lewa strona. Na szczęście nasz pomocnik odbiera piłkę i to my przechodzimy do kontrataku.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Kołowy w ostatnich tygodniach był dopięty właśnie transfer. Ostatecznie Angel Di Maria przeszedł do Paris Saint-Germain.
Lewa strona. My tutaj pokazujemy się w polu karnym, niestety za głęboko zbiegłem.
Jeszcze zatrudniony poza
Na szczęście obrońcy rywali popełniają błąd. Z autu niestety z racji na dość mizerne warunki fizyczne przegrywamy główkę, ale udaje nam się utrzymać przy piłce. Niestety przekombinowałem w tym momencie i straciliśmy piłkę. Kolejny rzut rożny, piąty już w tym spotkaniu, tym razem wcześniej odegram.
No strzela!
Nie wiem, czego to była próba, ale bardzo nieudana.
Piłka poza linią boczną.
Na szczęście nadal utrzymujemy się przy piłce w okolicach pola karnego zespołu rywali. Tak jak pierwsza połowa nie, nie uraczyła nas w ogóle w akcję, to ta niemal cała odbywa się pod bramką przeciwnika. Podanie. Niestety wycofujemy piłkę. Tutaj próbujemy pokazać się na dogodnej pozycji. Strzał oddawał nasz partner z drużyny. Niestety bardzo kiepska próba wybroniona przez bramkarza.
Piłkę bramkarz. Dobra okazja.
Niestety w minucie siedemdziesiątej dziewiątej tracimy bramkę. Wejście między dwóch obrońców zakończone płaskim strzałem. Nasz bramkarz nie zachował się najlepiej w tej sytuacji, wpuszczając piłkę do naszej bramki. I mamy nieco ponad dziesięć minut na odrobienie straty. Zobaczymy, czy nam się to uda.
Ależ zaprzepastili okazję bramki, ale brawa dla obrońców.
Minuta osiemdziesiąta piąta. Piłka na tak zwaną aferę. Niestety z powodu braku sił nie mam już jak odegrać futbolówki do któregoś z kolegów z drużyny i tracimy okazję na wyrównanie, a tym samym na zdobycie choćby punktu w tym meczu, choć walczyć będziemy oczywiście do końca.
Uznał, że pora coś rezerwowy za chwilę.
Jeszcze jedno podanie na lewą stronę. Próbuję tutaj obiegać, wychodzę na pozycję i piłka wybita wślizgiem dość ryzykownie przez obrońcę rywali i niestety kończy się nasza przygoda w tym meczu. Zobaczmy jeszcze tylko, jakim wynikiem zakończy się inauguracyjny mecz w lidze. Niestety jest to porażka, a kolejny mecz odbędzie się w pucharze Capital One. Jest to puchar, w którym grają drużyny z niższych lig angielskich. Naszym przeciwnikiem będzie drużyna Luton Town, ale to spotkanie będzie już w kolejnym odcinku, na który w tym momencie serdecznie zapraszam. Dziękuję Wam jednocześnie za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!